Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, drugi mecz fazy play-off, faza ćwierćfinałowa, Miasto Szkła Krosno, KSK Qemetica Noteć Inowrocław, zwycięstwo gospodarzy 92-66. Witam naszych gości, trenera drużyny z Inowrocławia, pana Przemysława Łuszczewskiego.
Dobry.
Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry.
Witam również zawodnika drużyny z Noteci, Sebastiana Rompę. Dobry wieczór, Sebastian.
Witam.
Panie trenerze, zaczniemy od pana. Prośba o komentarz do spotkania.
No cieszę się, że po tym wczorajszym meczu, gdzie nie było widać aż takiej woli walki, chłopaki się podnieśli i pokazali, że możemy walczyć jak równy z równym z miastem Szkła Krosno, ale no mamy przestoje czy kilka jakichś niepotrzebnych strat i to powoduje, że drużyna z Krosna się napędza i ma jakieś otwarte rzuty i już później ciężko ich dogonić, jeżeli są rozpędzeni u siebie na hali, więc no pozytyw jest taki, że dobrze zareagowaliśmy, chociaż naprawdę wynik tego nie odzwierciedla, bo druga połowa znowu słabsza w naszym wykonaniu i druga kwarta, więc mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski i jeszcze pokażemy, że możemy stawić opór najlepszej drużynie sezonu zasadniczego pierwszej ligi i postaramy się dla naszych kibiców wygrać następny, pierwszy, najbliższy mecz. Więc taką mam nadzieję i na pewno damy z siebie wszystko meczu w środę. Dziękuję.
Dziękuję.
Tylko przestawimy mikrofon.
Sebastian, jeżeli możesz, to również proszę o komentarz.
Ja chciałbym pogratulować drużynie z Krosna za świetny mecz. Co do meczu, myślę, że na pewno musimy poprawić swoją skuteczność, bo zagraliśmy mecz na bardzo słabej skuteczności. Myślę, że chłopacy dali z siebie naprawdę wszystko, ale to nie wystarczy, żeby wygrać i w następnym meczu musimy dać z siebie po prostu 110%. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu PKO SA Pierwsza Liga Mężczyzn, drugi mecz fazy play-off, faza ćwierćfinałowa, Miasto Szkła Krosno, KSK Qemetica Noteć Inowrocław, zwycięstwo Krośnian 92-66. Witam trenera krośnieńskiej drużyny Edmundsa Walejko. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika krośnieńskiej drużyny Rafała Serwańskiego. Dobry wieczór, Rafał. Panie trenerze, jak zwykle prośba o komentarz. Dwa zdania czy jedno?
Nie, dwa, dzisiaj dwa.
Dwa. Dzisiaj dwa.
Po pierwsze, wszystkich pozdrawiam. Niedziela Palmowa.
Tak.
I gratulacje dla wszystkich, 2-0. I tyle, jedziemy dalej. Dziękuję.
Dziękuję.
Rafał, podobnie jak Huberta, poproszę, żebyś tak może dwa zdania więcej.
Zanim podsumuję mecz, to chciałbym serdecznie pogratulować drużynie siatkarek z naszego miasta, ponieważ awansowały do pierwszej ligi. Serdeczne gratulacje w imieniu naszej drużyny. Cieszymy się razem z Wami. A o meczu, no, plan został zrealizowany w 100%. Wygraliśmy dwa mecze z dwóch rozgrywanych tutaj. Cieszymy się i jedziemy po trzecie zwycięstwo do Inowrocławia. Kontrolowaliśmy mecz i tyle. Dziękuję.
Dziękuję.